Cześć. Dzisiaj trochę tak nietypowo, bo jestem prosto po pracy, nieprzebrany w ogóle. Chciałem Wam pokazać, jak przerobić zwykły podajnik do metody. Zwykły, to znaczy się taki standardowy, na podajnik przystosowany do torebek P V A. Chodzi o to, że żebyśmy mogli w tym podajniku zamontować nasze torebeczki P V A. Ja użyję do tego takiego podajnika. To jest jeden z najtańszych na polskim rynku, ale myślę, że on tylko właśnie do tego będzie się nadawał. Bierzemy się teraz do roboty. Musimy sobie najpierw w podajniku usunąć tutaj te trzymania do zanęty. Nie wiem, jak to się nazywa, łopatki. Ja użyję takich malutkich cążków. Mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze widać, ponieważ ja robię sam film. Muszę tutaj i patrzeć, co wycinam, i patrzeć, czy dobrze pokazuję. O. Nawet nie będzie trzeba szlifować. Myślałem, że nie trzeba to przyszlifować, ale pięknie się wycięło. O! Mamy teraz coś takiego. I musimy wyciąć dwa otwory, przez które będzie przechodziła guma, która będzie trzymała nam nasze kiełbaski P V A. Ja sobie to zamocuję w imadle. Można to jakoś przytrzymać, nie wiem, no ja mam tutaj dostęp do imadła, więc z niego skorzystam. Też trzeba delikatnie, w miarę, bo ten podajnik nie wygląda na jakiś solidny. Ja tutaj użyję wiertła trzy milimetry. Mam dwumilimetrowe, ale nie wiem, czy nie będę się później męczył z przełożeniem gumy. A co to za szkoda, jak będzie większa dziura. I wywiercimy dwie dziury, mniej więcej w połowie. No i tak trzeba kawałek od tego brzegu, żeby jednak ołów to się bardzo łatwo wierci.
Mamy coś takiego. Znowu nie trzeba szlifować. Dwa otwory. Teraz idziemy dalej montować gumę. Posłuchajcie, teraz dalej musimy zainstalować sobie gumę w ten podajnik. Używamy tutaj do tego gumy do tak zwanych amortyzatorów w wtyczkach, w topach, w batach. Ja tutaj użyję gumy jeden dwa milimetry, ponieważ taką mam. Najgrubszą taką właśnie mam. Ale można tutaj użyć nawet trochę grubszej gumy. jeden sześć, dwa zero, nie ma problemu. I teraz tak, przekładamy przez te otwory. Tutaj musimy, no ta guma nie może być o tak, ponieważ będzie za bardzo napięta, później będziemy mieli trudno włożyć, włożyć w nią torebkę. No musimy sobie jakoś tą ocenić wielkość używanych torebek, tak? Ja tutaj spróbuję, spróbuję ją zrobić mniej więcej taką. Nie wiem, czy to mi się uda, ale zobaczymy. I tutaj z tej strony, ja bynajmniej z tej strony będę robił. Niektórzy robią to z góry. Nie wiem, czy to jest jakaś różnica. Wiążemy zwykły węzeł. O, teraz mam czas na ustalenie właśnie tej. O, i ważne jest, aby bardzo mocno zacisnąć na, na dobrze rozciągniętej gumie, zacisnąć ten węzeł. Ja jeszcze do tego celu zwilżę ją normalnie śliną i teraz z całej siły zaciskamy ten węzeł. To już się nie powinno nam rozwiązać. I tutaj będę miał o tyle. Teraz Nadmiar tego. Ja może tutaj wykonam jeszcze jeden węzeł dla pewności. Węzeł i tak będzie od spodu. W niczym on nikomu nie będzie przeszkadzał. O! Chodzi o to, że trzeba to bardzo mocno zacisnąć, żeby on się nam nie rozwiązał. O, no tu już mam tak wykombinowane wszystko. Już tutaj nic nie powinno. O! Teraz usuwam nadmiar. Zostawiam oczywiście kawałek, w razie gdyby to się luzowało. I wygląda to w ten sposób. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze widać. O! Węzeł jest solidny. Teraz pokażę Wam, jak, jak to będzie pracowało w wodzie z torebką P V A. Chyba nie myśleliście, że będę testował podajnik w akwarium. <laughs> Haha. Pech chciał, że to jest chyba jedyne przeźroczyste naczynie, jakie posiadam. No ale woda jest, damy radę. I teraz tak. Odginamy tą gumkę, wkładamy torebkę, zamontowane i wrzucam to teraz do wody. Oj, siatka oporna. O, widać jak już zaczyna. O, zobaczcie. I wszystko nam się pięknie wokół podajnika rozsypało. Trwało to około piętnastu sekund. Ja użyłem w miarę ciepłej wody, żeby szybko właśnie się rozpuściło.
Chciałem dodać jeszcze, że ten patent z tym podajnikiem według mnie jest to stuprocentowe autorstwo administratora, administratora, przepraszam za przejęzyczenie. O, zostało trochę tego glutu, nierozpuszczonej siatki. Administratora portalu Spławik i Grunt Luka. Z tego miejsca chciałbym Cię, Lucjan, bardzo serdecznie pozdrowić. Na jego kanale na YouTubie możecie obejrzeć sobie bardzo dużo, bardzo dużo nagrań jest z testów tego podajnika. Tego, no właśnie takiego, takiego podajnika z tą gumką do torebek P V A. Na wielu filmach te, ta właśnie taktyka wygrywa z standardową metodą. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jak się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dzięki bardzo. Na razie.